Kolejny patent zabezpieczenia, żeby było łatwiej Wam na chłodniach. Widzicie, niektóre z nich mają te szyny tutaj ruszone. Ja wtedy Wam nie pokazałem na tym poprzednim filmiku. Tutaj Wam pokażę jeszcze jeden patent, który można tutaj zrobić. O, przyjechał szanter. Słuchajcie, wygląda to tak. Zdejmujecie karabinczyk ten tutaj. Po zdjęciu tego karabinczyka tutaj są takie blokady, można to pewnie kiedyś to można było zablokować tutaj, o, wprowadzić tak i wtedy Wam się nie rusza. Widzicie? Tutaj się tak zabezpieczę. Otwieramy. Można przesunąć na drugą stronę, poleci do środka. Ale teraz patrzcie na ten mat. Tą dźwignię na dół, na tego kapselka. I teraz momencik, tak. O ja pierdzielę, potrzeba dwóch rąk. Widzicie? Wysuwa się na bok. Dlaczego ja tego nie lubię robić? No bo widzicie, nie otwiera się ten spoiler z tej strony akurat w Iveco, więc i tak muszę wchodzić tam. Tu mam wydech. Ale tak można też podłączać przewody. Dzisiaj tak podłączę, żeby wam było... Znaczy tak zdecydowałem podłączyć, żeby pokazać wam, jak wygląda na przypał. Także tak, na niektórych chłodniach, jak widzicie, że jest taka rozsuwana, w ten sposób się ją wysuwa. Trzymajcie się. Szerokości i miłości. Do zamykania to wiadomo, sposób analogiczny. Tutaj teraz zablokowało się. Trzeba znowu podnieść tu. Znowu mi brakuje ręki. Na dół i całą szynę wepchnąć. I teraz wpychamy tak długo, aż ona się tutaj nie wskoczy. Widzicie? Zamknięte. Oczywiście możecie zamknąć sobie tą szynę tu. Ja jej nie zamykam, pozwalam jej chodzić generalnie po wszystkim. I tyle. Pamiętajcie o zabezpieczeniu tego karabinczykiem, bo ile sobie przypominam, to tu jest taki czujnik, który jak zauważy, że Wam się ta szyna wysuwa, to chyba blokuje hamulec, o ile dobrze pamiętam. Jest taki cyrk na tych. Więc pamiętajcie o tym, żeby ten karabinczyk tam włożyć. A cała reszta, no to już wiecie chyba, jak podnosić nogi i tak dalej. Trzymajcie się.